Tak na rozgrzewkę, jak, jak ten debiut o, o, oceniasz swój?
No myślę, że same główne jest to myślę, że wszyscy, e, wszyscy kibice, co byli dzisiaj na, na, na stadionu, myślę, że jest zadowoleni, jak, jak dzisiaj Cracovia grała. Nie udało się, żeby, żeby wygrali ten mecz, ale, ale no, też mogło, mogło być i też, żeby, że przegramy, przegramy ten, ten mecz. Ale mówię, że, że myślę, że jak, jeśli w następny, następny, następny mecz e, trzymamy, jak, i, i będziemy grali jak, jak dzisiaj, myślę, że na pewno, na pewno będzie, będzie, będzie zwycięstwo. To no nie wiem, jeszcze tylko musimy zrobić, żeby, żeby takie, takie, takie igry, kiedy, kiedy mamy, mamy piłkę, kiedy, kiedy, kiedy mamy, mamy dużo, dużo, e, dużo sytuacji, żeby strzelili bramku, musimy, musimy wygrać ten mecz. Ale dzisiaj jestem zadowolony, myślę, myślę, że Cracovia była, była lepsza, lepszy zespół dzisiaj.
Mhm. A jak to było przy tym straconym golu? Trochę jakby brakło tam zdecydowania w wybiciu piłki.
No, tak w piłce jest, jeśli masz kontrolę, masz dużo, dużo sytuacji i, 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 i potem nie strzelisz. Nie wiem, ile, ile Śląsk dzisiaj ma, miał takich dobrych sytuacji, ale udało im się, żeby, żeby, żeby prowadzili jeden do zera. Myślę, że, że Cracovia dzisiaj jesteśmy pokazali charakter, że, że możemy, jest, wróciliśmy się potem do, do, do jeden jeden. No myślę, że dzisiaj było dobro wszystko, nie?
Mhm. Miałeś, miałeś nerwy wielkie w tym doliczonym czasie gry, jak, jak, jak początkowo Śląsk się ucieszył z tej bramki strzelonej. Okazało się, że sędzia nie uznał, ale, ale jak, jak to odbierałeś?
No wiesz, tam było, było dużo ludzi za, za, za sędzią, te, też, też ciężko jest, żeby, żeby, żeby widział, co tam jest było, ale nie wiem, nie wiem, nie chcę o, o tym rozmawiać, o sędziami. Myślę, że oni też dobrze, dobrze, dobry, dobry dzisiaj byli, wie.
Jakbyście przegrali ten mecz, to można by mówić o, o sporym pechu, no bo jednak dużo było sytuacji pod bramką Śląska, i, ale piłka nie jest sprawiedliwa, więc, więc różnie mogło być.
No tak, tak, oczywiście jest tak, ale samo, samo jeszcze, jeszcze samo główne jest też, e, najważniejsze jest, że, że jesteśmy dobrze grali, tylko, tylko mówię, że następną grę musimy tak, tak samo tak grać i myślę, że na pewno będziemy, będziemy wygrali.
Sreten, ty tak sobie zapamiętałeś polską ligę, bo nie było ci tutaj ponad sześć lat. Coś cię zaskoczyło?
No,
Liga jak liga.
no, Nie wiem teraz, myślę, że tak samo po, po jednym meczu nie mógł, nie mógł mówić, nie wiem, jaka jest teraz liga, jaka jest była teraz. Myślę, że dobra, to co oglądałem dwa, trzy dni teraz, tylko jest zaczęło teraz, w ogóle nie wiem, ale myślę, że dobry, dobra liga jest.
Mhm.
Dobra.
Kibicom na pewno się spodobało to, jak w ostatniej, w ostatnich minutach zareagowałeś, jak podbiegłeś tam do ławki Śląska, tak się zakotłowało tam. Z kim się tam przepychałeś?
A dobra, to jest, nie, <laughs> nie wiem, jak było, to, to dobrze, to nie chcę o tym mówić, nie wiem, jak tam było dwa, trzy piłkarze nasi, nie wiem, co tam.
Mhm. Ale to widać, że tak jesteś drużyną, już jesteś częścią tej drużyny taką prawdziwą.
No, wszyscy tak jestem. Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że, że każdy z nas tak, tak, tak był dzisiaj. No, musimy tak być.